Tylko jedną kwestię, jeśli chodzi o te rozgrywki wewnętrzne, jeśli chodzi o obie strony. Takie moje osobiste pytanie. Te walki są dość ostre. Ostatnio wchodzi w grę broń chemiczna. Szczerze powiedziawszy, ciężko po pierwsze mówić tutaj o społeczeństwie, to raz. Dwa, ciężko mówić o wspólnym państwie wszystkich ludzi, którzy używają przeciwko siebie broni chemicznej. Bez względu na to, która strona to użyła, bo teraz jest coraz więcej kontrowersji. Szczerze powiedziawszy, nie chce mi się wierzyć, żeby to byli rebelianci tak rozdrobnieni jednocześnie.
Ale oni używali na pewno.
Ale używali, prawda?
Wcześniej używali na pewno.
Więc właśnie to jest wybór między złem a jeszcze większym złem, czy kto jest po której stronie, tak, w tej skali?
<laughs> No cóż, no to jest, kto jest po której stronie? O, to tego to myślę, że oni sami nie wiedzą, to ja Państwu na to nie odpowiem, kto jest po której stronie, natomiast na pewno wiadomo, że no, najlepiej by było, żeby Syryjczycy się sami dogadali. Oczywiście będzie się to wiązało no i wiąże się cały czas z wojną domową, ale pamiętajmy, no my nie możemy jako świat zachodni ani nawet sobie do tego rościć pretensji, bo dla mnie to jest dziwne, żeby komuś układać.
No właśnie, bo tutaj przed naszą rozmową rozmawialiśmy tutaj z panem profesorem osobiście, że często Europejczycy czy świat zachodni traktuje jako ten obszar świata jako kraje postkolonialne, którym trzeba zawsze pomagać, bo one sobie nigdy nie mogą dać rady.
Komuś. Tak. Tak, oczywiście i to jest zresztą cały czas, a pamiętajmy, że jednak to są kraje, które mają bardzo głęboką historię, historie polityczne, tradycję myśli politycznej. Oni sobie sami obalali, sami sobie osadzali na tronach rozmaitych królów, mówiąc o wieku XX, królów, premierów, prezydentów i tak dalej, nie potrzebując do tego wcale nas, a nawet im się udało nas wygnać stamtąd. Im, prawda? Więc to nie jest tak, że to są jakieś, prawda, bantustany bez żadnej tradycji, bez żadnej tradycji politycznej i trzeba im zawsze mówić, co mają zrobić i im trzeba obalić Saddama, prawda, trzeba im obalić Asada, trzeba im coś tam. Oni sobie bardzo dobrze sami dadzą radę. Tak jak widać, no bez względu na to, jak będą potem i jak to będzie funkcjonowało w Egipcie, oni nas nie potrzebowali.
Oni sobie sami tam zrobili tak, jak chcieli. Czy im się teraz będzie to podobało, czy nie, no dalej to, ale niech się to toczy właśnie po ich niemu, tak jak oni chcą to zrobić. Ja sobie nie wyobrażam, żeby nagle, naprawdę, nie wiem, na przykład Arabia Saudyjska, widząc, że coś się tutaj złego w którymś kraju europejskim dzieje, nagle wysłała rakiety na, wszystko jedno, Francję, prawda, bo sobie Francuzi nie poradzą. No nikomu by to do głowy nie przyszło, prawda. No a my tak właśnie stwierdzamy, że no to jacyś tam tacy, to my im będziemy pomagać, będziemy im wskazywać. I co? I będziemy im dawać najczęściej zresztą to, czego oni nie chcą, prawda? I niech oni sobie to po swojemu ułożą. Jeśli to będzie ich kosztowało wiele krwi, no cóż, nawet jeśli my tam wejdziemy, to tej krwi będzie tyle samo. Tylko może się trochę inaczej rozłoży, może inaczej rozłoży się w czasie. No widać to bardzo dobrze po Iraku, prawda? Że no wcale to nic się tam dobrego nie stało. Weszliśmy tam, no i co? I teraz dopiero się zaczęły konflikty, konflikt taki tlący się. Nie wiem, czy Państwo zwracacie uwagę, no ja oczywiście ze względów zawodowych na to bardzo dokładnie patrzę. No przynajmniej raz w tygodniu coś w Iraku się dzieje, coś, co jest godne tego, żeby poszło na tak zwanej linijce w TVN-ie. Przynajmniej raz w tygodniu, czyli to musi być 57, prawda, ale i to, co mówią, to jest 50-70 osób przynajmniej raz w tygodniu.
A jak wiemy, tematy zagraniczne nie są zbyt chętne.
A wiadomo, że na pewno tego typu zdarzeń jest więcej. No i to jest przykład tego właśnie, jak my, prawda, obaliliśmy straszliwego tyrana Irakijczykom, daliśmy im, no co im daliśmy? To? No nic im nie daliśmy, prawda? Daliśmy im wielką ambasadę amerykańską, no i właściwie tyle, no.
No, więc teraz pojawia się pytanie prawa człowieka, które są bardzo ważne, a suwerenność jednocześnie tego samego kraju.
No właśnie, prawa człowieka, a suwerenność.
Jak odpowiedzieć na to pytanie, tak? Bo to jest...
<laughs> Tak, no z tym, że proszę Państwa, z tymi prawami człowieka. Ja oczywiście sobie zdaję sprawę, na tyle się podszkoliłem w kwestiach stosunków międzynarodowych i politologii, zresztą dobra, bez przesady, aż takiego szkolenia nie potrzebowałem, żeby to zrozumieć. Oczywiście wiem, że są te układy dotyczące stosowania takiej broni, innej broni i tak dalej, i tak dalej, ale powiem szczerze, że dla mnie to było bardzo irytujące, że pan prezydent Obama tak naprawdę nie interesuje, on się chyba zresztą dalej nie interesuje, tylko musi, ale 100 tysięcy osób zginęło i to nie był problem.
Tak, czyli jeśli by tych 1400 rozstrzelali, a nie zatruli, to by nie było problemu. To by było wszystko pięknie, bo linia czerwona nie została przekroczona, no a że zostali tam ci rozstrzelani, no to cóż, no ale nie została użyta broń chemiczna. No i właśnie, no co te prawa człowieka, no to jak one wyglądają w tym chociażby kontekście? Czyli ci, którzy zostali zastrzeleni, nie mają praw, tylko prawa mają ci, którzy i tych prawa się liczą, którzy zostali zagazowani. No i to dalej się właściwie, ja myślałem, że jakaś taka refleksja się pojawi trochę szersza, ale nie, no właściwie cały czas się mówi o tych 1400 osób, natomiast pozostałe ponad 100 tysięcy dalej nikogo nie interesuje. Czyli no można to tak przeliczyć, prawda?
Aż ciśnie się na usta, ale to trochę brutalne, że powiedzenie Stalina, że 100 tysięcy to statystyka, a jednej osoby to tragedia, tak?
Ile żywotów ludzkich jest. No właśnie, tak, tak. Także tak to z tymi prawami człowieka jest, że prawa człowieka są wtedy ważne, kiedy można nimi coś w tej chwili politycznie zagrywać, prawda? Więc no oczywiście, że są one ważne, powinny być przestrzegane i tak dalej, no ale proszę Państwa, no możemy sobie tak gadać, a w rzeczywistości Amerykanie, żeby chronić prawa człowieka na terenie Stanów Zjednoczonych, będą torturować rozmaitych, ja nie mówię tutaj w kontekście, no to przywiozą ich, prawda, zawiozą ich do Maroka, czy zawiozą ich gdzieś tam jeszcze indziej i tam ich będą torturować. I to już nie jest przeciwko prawom człowieka, bo przecież u siebie oni nie torturują, prawda? No, także o czym w ogóle mowa? Ja powiem szczerze, ja nie lubię takiego roztrząsania czegoś, co jest samo z siebie jasne, natomiast w którymś momencie staje się właśnie taką zagrywką polityczną, brudną oczywiście, bo po co? No wiadomo po co, ale ja jednak nie potrafię, ja na szczęście nie jestem politykiem, na szczęście nie jestem żadnym doradcą politycznym, nikim takim nie chciałbym w życiu być, bo wchodzenie w to wszystko właśnie w taką praktykę, bo teraz jestem w dobrej sytuacji, mogę sobie krytykować, prawda? <clears throat> Także jest fajnie w tym sensie. Natomiast oczywiście, jeśli trzeba decyzje podejmować, to są bardzo trudne i oczywiście ja sobie z tego zdaję sprawę i w tym momencie właśnie kwestia przestrzegania praw człowieka, do którego momentu można, kto może, no bo oczywiście wielka demokracja Arabia Saudyjska, prawda, się kłania, oczywiście, więc oczywiście no Arabia Saudyjska, robiąc to samo, co inny kraj, no oczywiście jest dobra, bo jest proamerykańska, kto inny jest niedobry, więc tam prawa człowieka obowiązują, tu prawa człowieka nie obowiązują. No to jest coś, co jest istotne, a jednocześnie widać, jak jest mało ważne.
To kto tak naprawdę dzisiaj ma realną możliwość zmiany tej sytuacji? Stany Zjednoczone są w klinczu dwóch wielkich wojen, czyli Wietnamu i Iraku. I w perspektywie każdy pyta, no to co, wejdziecie do Syrii, trzecią wielką wojnę zrobicie? Rosja, która jako kraj broniący demokracji i praw człowieka, to trochę groteska.
No bo mi się wydaje, że tu nie chodzi tyle właśnie o te nasze hasła, bo umówmy się, to są w większości hasła, bo to nie jest praktykowane. Nie praktykuje tego ani Rosja u siebie, ani Rosja na terenach, które są pod jej wpływem, ani Stany Zjednoczone może u siebie tak. Rzeczywiście, w swoich granicach. Natomiast poza swoimi granicami też się tym specjalnie nie przejmuje. Więc tak, kto mógłby tutaj zadziałać? No ja będę się jednak upierał przy tym, że to muszą zrobić przede wszystkim sami Syryjczycy. Wsparcie ze strony Rosji jest tutaj jednak niezwykle ważne, bez względu na to, czy się będziemy naśmiewać, <laughs> prawda, z rosyjskich praw człowieka, bo to rzeczywiście jest, jak pan powiedział, groteska, to się zgadzam, ale trzeba pamiętać, że nikt w Syrii z zewnątrz nie ma większych wpływów. No jeszcze może mieć, załóżmy, Iran, prawda? No ale tutaj jeśli patrzymy też na prawa człowieka, tak jak je chcemy rozumieć, no to też oczywiście nie, Syria nie wchodzi do, Iran nie wchodzi do grupy tych państw, które by jakoś szczególnie prawa człowieka szanowały, prawda? Więc tutaj wydaje się, że no oczywiście Syria nie jest oderwana od świata, więc musi w tym całym kontekście funkcjonować i tutaj no, działania polityczne przede wszystkim Rosji, no Stanów Zjednoczonych na pewno, bo...
Zostało nam jeszcze ONZ i Unia Europejska.
Unia Europejska, proszę Państwa, tak naprawdę nie ma żadnej polityki zagranicznej. Właściwie rzadko kiedy udaje się tutaj coś sensownego zrobić. ONZ z kolei mogłaby coś zrobić, ale wydaje się, że w ostatnich latach nie dlatego bezpośrednio, że jest nieskuteczna, bo z tą skutecznością w przypadku ONZ zawsze było rozmaicie, natomiast ona jest przez rozmaite państwa bardzo, bardzo no tak postponowana, prawda? I to jest niedobre, bo autorytet ONZ w tej chwili upada i to wydaje mi się, że w mniejszym stopniu przez to, jaka jest skuteczność samej organizacji.
Tylko przez to, że właśnie jest w sposób otwarty, mniej czy bardziej, w sposób mniej czy bardziej uzasadniony, nawet nie krytykowana, tylko właściwie twierdzi się, że ona do niczego jest niepotrzebna, więc również tutaj może to zadziałać. Ale trzeba pamiętać, że na tamtych obszarach, na wzgórzach Golan na przykład, przez długi czas jednak to właśnie siły ONZ utrzymywały spokój. Tam się sprawdziły, więc być może rzeczywiście jakieś mądre działania ze strony ONZ tutaj by odniosły skutek. Przy czym no też trzeba by się zastanowić, jakie siły tutaj by mogły, czyje siły mogłyby stacjonować. No my sobie już cały świat arabski spaliliśmy na kilka, myślę, przynajmniej najbliższych dziesięcioleci. No ale są takie kraje, które mądrze politykę prowadziły i mogłyby tam odegrać rolę, chociażby no, Chiny na przykład. One jednak, cokolwiek by nie mówić o innych sprawach, to politykę mają dosyć skuteczną i no, jednak jako część tego Orientu, cokolwiek by to słowo miało znaczyć, są akceptowane przez kraje tamtego obszaru w dużo większym stopniu niż te siły, które mają za sobą chociażby przeszłość kolonialną.
No, Chinom jak najbardziej powinno zależeć na spokoju, bo przecież dla nich obieg pieniądza i gospodarka to podstawa, żeby wymaga wręcz spokoju. Ja tylko dodam jeszcze do tej strategii Unii Europejskiej, więc znalazłem kilka dni temu komentarz Johna Cleese'ego z Monty Pythona w związku z wydarzeniami w Syrii. Mianowicie stwierdził on, iż Brytyjczycy poczuli ukłucie niepokoju. W związku z tym w Wielkiej Brytanii podniesiono stopień zagrożenia z podirytowany na zezłoszczony. Rząd Francji ogłosił wczoraj zmianę poziomu zagrożenia z uciekaj na kryj się. To prawie najwyższy stopień w tamtym systemie. Wyżej są jedynie kolaboruj i poddaj się. Włosi zmienili poziom zagrożenia z mów głośno i gestykuluj na pręż muskuły. Natomiast Niemcy zmienili alert z pogardliwej arogancji na załóż mundur i śpiewaj pieśń marszową. To chyba najlepszy komentarz sytuacji, tak?
Właśnie tak, to jest bardzo dobry, bardzo dobry komentarz. Oczywiście, no, dlatego, że no, Unia Europejska oby trwała jak najdłużej i naprawdę, no tak ogólnie rzecz biorąc. Właściwie powiem Państwu, że jak się tak czasem zastanawiam, w czym się sprawdziła, to wychodzi na to, że właściwie w niczym, ale dobrze funkcjonuje.
To jest taka właśnie taka specyfika, bo do pewnego momentu, no to jeszcze kilka lat temu wiem, że o ile politycznie, prawda, nie ma żadnej, nie jest taką rzeczywiście jedną siłą polityczną, że jednak te wewnętrzne tutaj tendencje odgrywają większą rolę niż jakaś próba nakreślenia polityki ogólnoeuropejskiej, to wtedy jeszcze mi się wydawało, że ekonomicznie to jako tako działa, no bardzo szybko się, prawda, okazało, że tak też, czyli widać, politycznie nie działa, gospodarczo nie działa, ale jakoś funkcjonuje i fajnie z tą Unią <laughs> jest.
Wracając jeszcze do samej Syrii, chciałem taką parabolę stworzyć pomiędzy Syrią a Irakiem, mianowicie w Iraku to było najbardziej naoczne, że kiedy armia iracka, o której Amerykanie stwierdzili, że nie ma, bo się rozpierzchła, czekała na decyzję Stanów, co mają zamiar zrobić, bo czekają na to, żeby teraz działać z nimi. Kiedy rozwiązano partię Baas i czekało cała rzesza urzędników, która po pierwsze nie miała pracy, a po drugie państwo się im rozpadało w rękach, powiem, zaraz za progiem własnego domu, czekali na pomoc. I wtedy właśnie rozpoczęło się, moim zdaniem przynajmniej, najgorszy okres dla Stanów Zjednoczonych, czyli ci ludzie, którzy zostali postawieni przez same Stany pod ścianą, zaczęli skłaniać się ku radykałom, czyli skrajnym, może Al-Kaidzie, może watażkom różnego rodzaju, wszystkim, którzy chociaż dawali im cień szansy na, może nawet nie cień szansy, ale jakąś nadzieję na cokolwiek. Czy w Syrii ten scenariusz może się powtórzyć?
Może się powtórzyć. Po pierwsze dlatego, że no, sami Amerykanie na pewno, jeśli by wkroczyli do Syrii, to nie będą chcieli Syrii odbudowywać dla Syryjczyków, tak samo jak to jest w Iraku. Poza tym nie wiem, czemu się spodziewali Amerykanie w Iraku, że zostaną przywitani, prawda, kwiatami, wszyscy będą ich bardzo tam kochać, bo im obalili Saddama. Co się oczywiście nie stało, bo powiedzmy, że gdyby było tak, że oni obalili Saddama i sobie od razu poszli, no to jeszcze by może to jakoś tam mogło zafunkcjonować. No ale stało się inaczej, w związku z tym tutaj ten pomysł, nie wiem, czy jakikolwiek był w Iraku, się nie udał. No widać, że w przypadku Syrii nie ma tego pomysłu. Ale jest lepiej, bo jest świadomość, że tego pomysłu nie ma. Bo to już jest bardzo dużo.
A czy Syria nie jest tak naprawdę takim syntezą sytuacji w Iraku i Wietnamie? Mianowicie Wietnam, gdzie dwa wielkie mocarstwa, można powiedzieć, że trzy, miały swoje interesy, czyli Chiny, ZSRR i Ameryka, Syria, gdzie tych krajów większych, które mają tam interesy, jest wiele, no i Irak, gdzie Po pierwsze chaos, a po drugie również konflikty plemienne, konflikty interesów i wchodzący tam, mówię teoretycznie, Amerykanie, ale mogą to być oczywiście ludzie, przedstawiciele zachodniego świata, którzy właściwie co tam chcą zrobić? Swój interes czy im pomóc?
No właśnie, co tam chcą zrobić? No.
Bo oba te kraje, oba przykłady tych wojen nie zrobiły nic pozytywnego dla tych ludzi.
No nic tam się pozytywnego nie stało i tutaj też się nie spodziewam jakichś wielkich pozytywnych skutków. Zresztą, no właśnie, tutaj bardzo ważne i to należy podkreślić, że no myślę, że w historii, no nie wiadomo, jeszcze Obama jeszcze jest prezydentem, jeszcze może bardzo dużo głupich kroków zrobić, ale na razie wygląda na to, że jeśli by tak, no bo, że nie będzie takim, no bo ja uważam niestety pana prezydenta Busha za jednego z największych szkodników no przynajmniej w historii XX wieku, w tym sensie, że no właśnie teraz chociażby w Syrii sytuacja jest dodatkowo jeszcze o to trudniejsza, że no już mamy nie tylko kwestia samych doświadczeń jako takich, powiedzmy teoretycznych doświadczeń, tylko praktyki, prawda, że no doprowadził do tego, że w tej chwili Amerykanie, chcąc być przywódcą świata, a wiadomo, że niektórzy jeszcze od nich tego wymagają, no nagle no, nie mogą nic zrobić, prawda.
Na szczęście ma takich ambicji jak Bush.
Ja nie mówię, żeby to było dobrze, żeby oni tam to robili, ale takie właśnie ubezwłasnowolnienie swojego własnego kraju poprzez jakieś swoje dziwne pomysły, no to trzeba być naprawdę człowiekiem wybitnym, żeby swojemu krajowi tak źle no w perspektywie myślę, że no 50 lat spokojnie, że pół wieku spokojnie Ameryka przez to będzie cierpiała i myślę, że Obama bardzo dobrze to wie i tego typu kroków nie będzie robił. Widać było zresztą z jego miny, że bardzo, bardzo żałował, że o tej czerwonej linii wcześniej powiedział. No i bardzo się chyba ucieszył, że jakoś ten ruch Rosji tutaj nastąpił i że go wybawił przynajmniej na jakiś czas od podjęcia decyzji.
No właśnie chciałem o to zapytać. Jak pan profesor ocenia ten, jak to Die Welt nazwał, pomysł Sikorskiego? Bo
<laughs> Tak, to ja się bardzo, bardzo byłem
lansują, prawda?
zdziwiony z tego sukcesu Sikorskiego, prawda? No nie wiem, może, ale to oni ten nazwisk nie odróżniają, więc na zachodzie, więc może im się coś pomyliło. Może o kogoś innego jednak chodziło. Nie, no to znaczy tak.
Rosja też nie bardzo wiedziała, tak, Rosja też nie bardzo wiedziała, co z tym fantem zrobić i to, no bo to było tak, no Kerry coś tam powiedział, potem podchwyciła to strona rosyjska, zresztą o ile pamiętam, to nie było na początku na zasadzie jakiejś tam bardzo poważnej propozycji, tylko to się jakoś tak samo się napędziło.
Na pewno jest to pomysł, tak, ale czy to rozwiązuje sytuację?
Czy to rozwiąże sytuację? Trudno powiedzieć, dlatego że nie wiadomo, jakie ruchy ze strony samych władz syryjskich nastąpiły, czyli czy czy ta broń została chemiczna przewieziona, nie została przewieziona, gdzie ona się teraz się mówi, że Syryjczycy to wwieźli do Iraku na przykład i że w Iraku część tej broni jest i część jest w Jordanii. Teraz już zaczynam czytać tak jakieś rozmaite, najdziwniejsze w ogóle informacje, że no cóż, no, trzeba założyć, że gdyby rzeczywiście ta broń została zlikwidowana, byłby to jakiś krok do przodu, ale pamiętajmy, że nie o to chodzi tym tak zwanym rebeliantom. Ich to w ogóle nie interesuje. Nie wiem, czy pan zwrócił uwagę, jakie są reakcje. Oni są zdenerwowani, oni są wkurzeni tym, że tutaj nagle ktoś mówi o jakiejś głupiej broni chemicznej, prawda?
Liczyli na pomoc broni.
Tak. Tak, że no jakaś tam, można tak powiedzieć, z tonu wywnioskować, że jak oni o jakiejś tam głupiej broni chemicznej rozmawiają, jak tu my chcemy obalić Asada, prawda? Więc to jest takie przeciąganie sprawy, udawanie w jakimś stopniu przez siły zewnętrzne, że coś mają do powiedzenia. Natomiast to tak czy inaczej, bez względu na to, w jakim kierunku pójdzie, to musi się samo rozwiązać w Syrii, nawet jeśli nastąpi interwencja. To ta interwencja skomplikuje sytuację, natomiast później i tak będą musieli to wszystko robić sami Syryjczycy.
A zadam takie może kontrowersyjne pytanie, czy jest komuś na rękę ten konflikt?
Myślę, że to, żeby on się tlił, myślę, że właściwie nie, chociaż tak mi się wydaje, że nie, dlatego że no Syria nie jest aż tak bardzo istotnym graczem na tej scenie bliskowschodniej. Ona jest ważna, ale przez to, że no ma specyficzne kontakty chociażby z Iranem. W tej chwili jeszcze dodatkowo z Irakiem, prawda? Tutaj były przez wiele dziesięcioleci była rywalizacja, no czasem przechodząca we wrogość, jak w okresie wojny iracko-irańskiej. Natomiast no tak, no co może Rosja z tego mieć pozytywnego? No praktycznie z całego konfliktu nic, dlatego że może jeszcze by się tak stało, że bazę w Tartusie stracą, prawda? Bo to może być efekt, jeden z efektów.
tego dalszego rozwoju konfliktu, a to jest ich jedyna baza na tym obszarze, jedyny spadek po Związku Radzieckim, który pozostał Amerykanom. Ja myślę, że im to jest tak naprawdę obojętne. Dopóki nikt nie tknie Izraela, to Amerykanom jest wszystko jedno. Także w związku z tym wydaje mi się, że raczej by się chyba skłaniali do tego, żeby ten konflikt tam się skończył i chyba by woleli, żeby jednak Assad został, bo przynajmniej jest to wróg poznany, prawda? Wiadomo, że żadnych głupich ruchów nie będzie robił. Że on ma swoją politykę także wobec Izraela z rozmaitych względów nie może oficjalnie tej wojny z Izraelem tak jednoznacznie zakończyć. No a cóż, kogo tam jeszcze dookoła mamy? Jordania czy Liban? No Liban no chyba by wolał jednak mieć spokój i wolałby nie mieć tych uchodźców. Podobnie Turcja.
Turcja wyjątkowo.
Takich naprawdę ostrych reakcji, że wszyscy liczą na to, że to się jakoś uspokoi. No i obawiam się, że nie ma innego wyjścia, jak liczyć na to, że to się uspokoi, bo każda interwencja z zewnątrz, wszystko jedno czyja.
To na zakończenie ostatnie moje pytanie według pana profesora. Jakie są możliwe scenariusze i jak długo one mogą trwać, jeśli chodzi o Syrię?
No, <laughs>
Tu jest pełna dowolność.
wprawdzie jednym z ciekawszych elementów tradycji kultury muzułmańskiej jest wróżenie z fusów, ale powiem panu, że no tutaj, no co można, że no ale to właściwie bardzo trudno byłoby mi tutaj to nakreślić, no bo co, no, że zwycięży te siły opozycyjne, zwyciężą i co? I za każdym razem powiem szczerze, nie wiadomo co. Czyli zarówno jeśli zwyciężą siły opozycyjne i w konfrontacji między nimi silniejsze okażą się te, które nazwijmy liberalnymi, cokolwiek by to miało znaczyć, czy siły muzułmańskie. Czy zostanie Assad przy władzy, właściwie dalej może się wszystko potoczyć w dowolnym kierunku i no tutaj niestety żadne teorie polityczne, żadne teorie stosunków międzynarodowych nie pomogą. Nie tylko w tym przypadku, bo w przypadku całego Bliskiego Wschodu ja zawsze tak właśnie mówię, ale tutaj sytuacja wydaje się dużo bardziej skomplikowana niż była w Iraku, niż jest w Iraku.
Czyli jak to zazwyczaj bywa, politolodzy i specjaliści stosunków międzynarodowych będą mądrzejsi dopiero po fakcie.
Tak. Także no tak może być. No, szczególnie, że no, politolodzy bardzo często rzeczywiście chcą być dużo mądrzejsi, szczególnie od ludzi, którzy nie mają wykształcenia politologicznego. Sam to przeżyłem. Bardzo byłem postponowany przez wielu politologów w trakcie wojny irackiej. No i potem dopiero, no miał pan rację. Ja mówię, no i co z tego? Co z tego?
Ja dziękuję bardzo ze swojej strony i oddaję głos naszym słuchaczom, jeśli ktoś ma jakieś pytania.